Co wiemy o życiu Słowian? Co wiemy o misji świętego Ottona z Bambergu, która odbyła się na dzisiejszym Pomorzu Zachodnim już 900 lat temu? W ogóle co wiemy o Pomorzu Zachodnim? To pytania, przed którymi stanęli uczestnicy Interdyscyplinarnej Szkoły Letniej Instytutu Nauk Teologicznych Uniwersytetu Szczecińskiego pomiędzy centrum a peryferiami. No właśnie, Pomorze Zachodnie. Miejsce, które jest centrum dla tego obszaru naszej ojczyzny, ale to jednocześnie i peryferia. To tutaj przybywamy czy tylko aby odpocząć, czy również po to, aby się czegoś nauczyć. Z całej Polski do Międzynarodowego Ośrodka Badań Interdyscyplinarnych Uniwersytetu Szczecińskiego w Kulicach przybyli młodzi naukowcy, studenci, doktoranci, młodzi doktorzy, po to, aby poznawać Pomorze Zachodnie, naprawdę bogate w historię i możliwości badawcze. Po to, aby poznawać siebie, teologów, antropologów, historyków, rozmawiać ze sobą, poszukiwać wspólnego języka, pracować nad własnym warsztatem naukowym, prowadzić doskonalenie swojego warsztatu metodologicznego. To tutaj w Kulicach od 1 do 6 lipca 2024 roku wydarzyło się coś, co potrafimy określić jednym słowem: interdyscyplinarność. Nowa szansa dla nas, młodych naukowców, na to, aby jeszcze lepiej pracować i odpowiadać na te pytania, bo okazuje się, że mogliśmy się dowiedzieć, co ci Słowianie tutaj robili, zanim przyszedł święty Otton, i co robili Pomorzanie do momentu, w którym znaleźliśmy się tutaj my. Ta ziemia ma naprawdę ciekawą historię i dobrze, że mogliśmy ją poznawać jako młodzi naukowcy, jako studenci, doktoranci, młodzi doktorzy. Realizacja Interdyscyplinarnej Szkoły Letniej Instytutu Nauk Teologicznych Uniwersytetu Szczecińskiego pomiędzy centrum a peryferiami była możliwa dzięki dofinansowaniu z Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego w ramach programu Społeczna Odpowiedzialność Nauki. Dobrze, że mogliśmy się tutaj spotkać, aby jeszcze lepiej w przyszłości pracować jako naukowcy na uniwersytetach.